Cześć wszystkim, nie uwierzycie, w jaką ostatnio grałem grę, taką super nową, oryginalną, Paladins Champions of the Realm. Bardzo oryginalną strzelankę, w której wybiera się jedną z kilku postaci, super oryginalny pomysł i chciałbym wam właśnie pokazać kilka z moich ulubionych postaci w tej grze. Zacznijmy od Cassie. Wiecie, ja lubię strzelać z łuków, dlatego ta postać przypada mi do gustu, ale jak chcę sobie postrzelać ze zwykłych pistoletów, to zazwyczaj wybieram Androxusa, który klikając lewym przyciskiem myszy strzela pojedynczymi strzałami, a naciskając prawy przycisk myszy bardzo szybko opróżnia cały magazynek. Bardzo mi się ten podoba oryginalny pomysł. Fajnie, gdyby ten champion w przyszłości dostał jakąś, wiecie, oryginalną skórkę, na przykład, mm, o, na przykład kowbojską, tak żeby, wiecie, przypominał rewolwerowca, to by do niego akurat pasowało. Oczywiście, jeśli ktoś woli grać snajperem, to polecam Kinessę, która potrafi używać miny i posiada snajperkę, która po strzale zostawia na chwilę biały promień. Oczywiście, wiecie, te postacie są dość papierowate, dlatego jeśli boicie się, że będziecie szybko ginąć, to polecam Ivy, ponieważ w trudnych sytuacjach może ona zamrozić się, przez to staje się niewrażliwa na obrażenia. No wiem, wiem, te postacie mogą wydawać się trochę skomplikowane, dlatego dla fanów normalnych strzelanek polecam Sol, znaczy Wiktora siedemdziesiąt sześć, który ma zwykły karabin i wiecie, w przeciwieństwie do innych postaci po prostu potrafi biegać sprintem. No tyle, że wiecie, te postacie wymagają dużej celności i no, <laughs> jeśli ktoś nie jest zbyt celny, to polecam y, wypróbować Drogoza, ponieważ y, posiada on wyrzutnie rakiet i potrafi bardzo wysoko skakać, tak wiecie, tak wysoko jakby, mm, jakby miał jetpack, no nie? Oczywiście, wiecie, jak ktoś nie lubi walki na dystans, to polecam Mac, Ma, Maokaja. Co jest w nim fajnego, to to, że potrafi on przyciągać do siebie wrogów i wykończyć ich z bliska. Super oryginalny pomysł. Oczywiście, wiecie, jeśli wolicie grać supportami czy tankami, to polecam Fernando, który potrafi ochronić swoją drużynę przy użyciu tarczy. Bardzo mi się podoba ten pomysł, jest super oryginalny. Czy na przykład Krasnoludok, który jest inżynierem używający broni strzelającej lawą oraz potrafi stawiać wieżyczki, które... Chwila. Ej, chwila, chwila. Kurde, tak sobie teraz słyszę, co ja mówię i tak... Fuck. Wiecie co? Ta gra to jest totalna zżyna Team Fortress dwa.